Nie ma szans, żeby to było posprzątane. Specjalnie miesiąc nie myłem tego auta, aczkolwiek widać, że jakby było czyste nagle, bo deszcz spadł, a ja mam ceramikę, więc auto się umyło, ale nie, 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 nie na tym będzie polegał nasz test dzisiejszych myjni, ponieważ zawalimy to auto takim brudem, że się sami zdziwicie. Mamy umówioną najlepszą i najgorszą myjnię w naszym mieście. Odwalimy fajną akcję i po prostu zobaczymy, czy ta najgorsza myjnia da radę i czy ta najlepsza myjnia da radę umyć to auto i tyle. Tutaj mamy nasz arsenał na zabrudzenie wnętrza. Chipsy, chrupki, wafelki, <clears throat> nawet papier toaletowy, ale to wam pokażemy, ponieważ z tym to jest naprawdę zarąbisty trik. Tamtym pobrudzimy wnętrze naszego auta, a zewnątrz teraz akurat jest dobra pogoda, ponieważ jest deszcz i z błotem również nie będzie problemu. Lecimy znaleźć jakieś fajne błoto, zawalimy to auto. No nie gadaj, stary. Wiesz, o co chodzi, nie? Ja tak nie lubię brudzić te dywaniki, zawsze wsiadam, wiesz, jak piórko, nie? Żeby wszystko było czyściutkie. Sorry, trochę się rozsypało. <laughs> Stary, nie ma szans, żeby to było posprzątane. Masakra.
Coś myślę, że się coś skapną, że coś jest nie tak z samochodem chyba.
<laughs> Że coś za, za dużo tu było rzeczy. Ja zaraz tu rozwalę. O! Zobacz, co tutaj wydobyliśmy. Etui od Mobilfoxa w trzech różnych edycjach. Chodzi o to, że Mobilfox świętuje swoje piąte urodziny, a jest to etui, który, który zabezpieczy wasz telefon ze spadku z trzech i pół metra, nie? Więc możecie na spokojnie rzucać swoim telefonem. Zobacz. Wszystko idealnie, wszystko idealnie, widać, widać, widać te uderzenia przyjął na siebie, także genialne etui. My jeszcze przetestujemy mocniej to, bo to co to ma być, to musi, musimy jeszcze autem tam podziałać troszeczkę z etui. Z tej okazji Mobilfox robi jedyną w swoim rodzaju i największą wyprzedaż ever, ponieważ już w tą niedzielę od godziny siedemnastej zero pięć do osiemnastej, dokładnie pięćdziesiąt pięć minut z okazji piątych urodzin, macie pięćdziesiąt pięć procent rabatu na etui od Mobilfoxa. Cała promocja będzie się toczyła do wtorku, także macie link w opisie, aby wskoczyć, zakupić, ponieważ ze swoim telefonem będziecie mogli robić wszystko. Wracając do papieru toaletowego i dlaczego on jest tak ważny w dzisiejszym odcinku, ponieważ papier toaletowy to będzie nasz tak naprawdę test. Polega na tym, że umieszczamy ten papier w jakieś takie miejsce, które bardzo rzadko kiedy się sprawdza, na przykład tutaj pod lusterko. Do lusterka akurat nam się nie mieści, idealnie by było tutaj, nie? Że zobaczyć, czy ogólnie oni otworzą to, nie? Ale tak w ten sposób umieścimy i może troszeczkę, żeby wystawało, żeby było po prostu widać, czy oni ogólnie to, to chociażby otwierali, nie? A więc nasz papierek umieściliśmy tutaj, tutaj, o, tu gdzie jest kubek, również papierek. Pomiędzy siedzeniem a panelem, to samo miejsce ze strony kierowcy, schowek tutaj leży i tak samo tylny schowek na tylnej kanapie, tam również wrzuciliśmy. I to będzie nasz taki test sprawdzenia po prostu, czy, czy chłopacy zaglądali w te miejsce, czy nie. Chociaż i tak jest straszny syf i oni pewnie będą, stary, mieli jakieś podejrzenie co do tego auta.
Wiesz, jakbym był na myjni, to bym miał podejrzenia, że ktoś coś robi specjalnie, no.
Że ktoś, że ktoś to było zrobione.
Testuje.
Do tego chłopaków bardzo przepraszamy. I jeszcze ja myślałem ogólnie, żeby umieścić jakąś stówkę gdzieś po prostu schować i zobaczyć po prostu, czy zwrócą, czy nie. I w sumie ja stówki nie mam, sprawdziłem już. W sumie może być to taką kwestią napiwku, jeżeli zabiorą. Jeżeli nie zabiorą, no to i tak damy w kwestii napiwku, nie? Kierowcy czy pasażera? Pasażera pewnie.
Pasażera chyba, pasażera, no.
Pasażera, no, najlepiej pasażera. Dwie dychy lądują również pod fotelem pasażera. Przede wszystkim jestem ciekaw ich reakcji, ponieważ rzeczywiście tak zabrudziliśmy auto. Na przykład ty pracowałeś na myjni, czy ty kiedykolwiek widziałeś takie auto zabrudzone?
Wiesz co, no chodzi aż tak, takimi różnymi rzeczami to nie, były zabrudzone, ale nie takimi różnościami, co nie?
<laughs> To, dokładnie, my, my tutaj kreatywnie dość zabrudziliśmy auto, po prostu wszędzie są rozsypane jakieś skittlesy, orzeszki czy coś.
<laughs> Ale i tak nie zrobiliśmy najbardziej wkurzającej rzeczy na myjni, wiesz czego?
Czego?
Sierści psów. Żeby to wyciągać z tapicerki, wiesz jakie to jest...
Sierść psów. A więc oddajemy na pierwszą myjnię, zobaczymy. Reakcji akurat ich na swoje auto nie widziałem, ponieważ po prostu zostawiłem, oddałem kluczyki, powiedzieli, że za godzinkę jakby wrócą. Takich minusów, który teraz już mogę zauważyć, że nie było tam strefy dla klienta, czyli nie było takiego miejsca, gdzie można sobie usiąść, pochillować, ym, aczkolwiek tu jest galeria obok, jednak takiej, takiej opcji na myjni nie ma, nie? No a najważniejsza ocena będzie, jak odbierzemy auto. Dostałem właśnie eskę, że auto jest gotowe, co ciekawe, że ja oddawałem godzinę temu auto, a oni powiedzieli, że nawet nie teraz będą się zabierać, a dopiero za piętnaście minut, czyli tak naprawdę wyrobili się z całością za czterdzieści minut, nie? I nie wiem, ja jakoś obstawiam, że oni się poddali z tym myciem, że nie zrobili tego dokładnie, chociaż ty mówisz, że co?
Mhm. Wiesz co, mogą z, e, schowków nie patrzyli, takich ukrytych miejsc, tylko tak ogólnie zrobili odkurzanie, na przykład mycie, ale schowków już nie, nie wzięli się tego.
Aha. Zrobimy, zobaczymy, zobaczymy na jakim poziomie to będzie.
Tam, tam nie było problemu z tym myciem? Dobra impreza. Dobra impreza. Dzięki, dzięki, że, że da, dało radę coś tam zadziałać? Tak? Dzięki, dzięki. Odbierając auto, panowie tak widać, że chcieli zobaczyć, kto to auto prowadził, ze względu na, na, na stan tego wszystkiego. Aczkolwiek mieli pozytywne podejście, coś tam przybiłem żółwiek, on powiedział, no widać, że niezła impreza była, także za to jest ogromny plus. Wracając do umycia naszego auta, co ciekawe, wszystkie nadkole, już sprawdziłem, wszystkie nadkola są umyte, co też było dla mnie zaskoczeniem, ponieważ brudu tam było wystarczająco, opony też całe były nalepione brudem, są wyczyszczone, naczernione, ale felgi niestety widać, że, że panom już tutaj nie, tutaj na przykład z tej strony widać, że oj, tutaj jest brud, widać, że niestety nie starczyło już tutaj troszeczkę siły na, na, na wyczyszczenie tych felg, więc nie idealnie. Odbierając auto, było całe suche, nie było żadnych zacieków, woda nie zostawała, więc teraz po prostu pada deszcz, więc widzicie tą wodę. Pierwsze oczywiście wewnątrz, w środku, co się rzuca w oczy, to dywaniki. My nie mieliśmy wykupione pranie, ale zobaczcie, nawet samo odkurzanie miałoby jeszcze zabrać coś tutaj. Widać, że tego brudu jest zdecydowanie za dużo na... i nie było to odkurzone precyzyjnie. Zobaczmy z tyłu. Ciekawe, że mieliśmy tutaj mnóstwo okruszków, wszystko jest wytarte, wyczyszczone. Tutaj na tych kanapach, ile tutaj chrupków, ile chipsów było. Nie widzę, nie widzę żadnego tutaj brudu. Wszystko ładnie było poskładane. Tutaj, tutaj widać jeszcze kilka okruszków, chociaż dywanik jest jakoś tam w miarę wysprzątany, nie idealnie, ale, ale nie jest źle. Widać, że, widać, że ślady po okruszkach jeszcze jednak zostały, nie?
Tak, i jeszcze co, coś ciągnąć by można było jeszcze.
Ogólnie odkurzone nie jest źle, aczkolwiek jakiś piasek, jakieś takie okruszki po chrupkach, po wszystkim trafiają się, więc teraz najciekawsze, zobaczmy, czy dwie dychy. Obstawiasz, że są dwie dychy, czy nie?
Są dychy gdzieś.
Proszę, tutaj był papierek, nie ma papierka. O, tutaj też, tutaj.
O! <laughs>
O, tutaj też wyjęli. Tutaj. Co ty gadasz? Nie wierzę, nie, nie wierzę, żeby tutaj też zabrali. No, tutaj został.
O!
Ten jeden papierek został.
<laughs>
I teraz najważniejsze, szukamy dwie dychy. Jest!
Są? O proszę.
Są dwie dychy, są dwie dychy. Zostawili dwie dychy. Ja myślałem, że wzięli. Bo tutaj takie, takie było, taka balalejla tu było w tym aucie, że wiesz, że mi się wydaje, że, że te dwie dychy to naprawdę nadawały się na śmieci, ale ja jestem zaskoczony, że oni nie wzięli tych dwóch dych, bo mo...
Mhm. Mhm. Scho- schowali ładnie.
Przechodząc do naszej kawki, która była dość taka sypka i dość taka drobna. I zobaczmy, jak tutaj, o nie, ponieważ tutaj widać, że została jeszcze ta kawa, proszę. Tutaj całkowicie, nie, to wszystko jest w kawie, tutaj też jest kawa. Także widać, że z odkurzeniem mogli postarać się lepiej, zwłaszcza z tym, z tym bagażnikiem w ogóle nie poradzili. Wewnątrz w sumie nieźle posprzątali, nieźle odkurzyli, ale nie postarali się na maksa, ponieważ gdzieś jeszcze okruchy te były, gdzieś jeszcze ten brud był, czyli za usługę zapłaciłem sto dwadzieścia złotych, zewnętrznie auto było dobrze umyte, było wysuszone.
Mhm.
Felg nie doczyścili, potem ja widziałem, że oponę, teraz ona zaczyna schnąć, ta opona, i wychodzi jeszcze brud z tej opony, nie? Więc też nie doczyścili. Z bagażnikiem w sumie tak do końca dokładnie też nie, wci- nie wciągnęli to na maksa, chociaż w środku tutaj, zwłaszcza te tylne siedzenie, do których jest dość ciężki dostęp i tam było tyle tych chrupek, że to głowa mała, z tym sobie poradzili, aczkolwiek, no wiecie, no troszeczkę nie dociągnęli takie elementy jak chociażby tutaj, nie?
No nie wciągnęli dosłownie.
Ta kawa, mogliby to już przetrzeć, więc wrażenie jest w miarę, ale tak, żeby perfekto zrobić to mycie, to jednak nie było zrobione, nie? Możemy to przyznać uczciwie. Nie wiem jak u was, ale u mnie bardzo często jak wysiadam z auta, to, to mój telefon właśnie, właśnie robi w ten sposób, nie? Oczywiście teraz dzięki temu przetestujemy etui od Mobilfoxa i zobaczymy może jeszcze kilka przypadków. Załóżmy, zapomniałeś swój telefon na aucie i wsiadasz i jedziesz. Zobaczmy. No nie, no nie ma szans, nie ma szans, żeby coś tu się stało. Ale mam pewien pomysł. To już jest ciekawiej. Taśma o dziwo wytrzymała i nie oderwała się. Przetrze od brudu i zobaczymy, czy mamy coś uszkodzone, czy nie. Ekran nie jest uszkodzony. Z tyłu kamerki nie są uszkodzone. Zobaczmy jeszcze, odpalmy jeszcze aparat. Aparat również działa, cyka fotki. Także musimy wymyślić coś mocniejszego. <laughs> Auto waży tysiąc osiemset kilo, więc to nie jest jakieś piórko, nie jest jakieś leciutkie auto, to jest bardzo ciężkie auto. Przetrzemy tak samo. A więc ekran nadal działa, fotki nadal pstryka. No, no nie wiem, stary, ja nie wiem, co ja mam wymyślić z tym telefonem. Ale według mnie najpraktyczniejsze to nadal jest to, że on po prostu może wam spadać i Mobilfox chroni wasz telefon. Do tego jest mnóstwo fajnych designów, możecie nawet tworzyć własne, więc pamiętajcie, do wtorku promocja Mobilfoxa, zamawiacie własne etui, w zestawie zawsze otrzymujecie jeszcze szkło hartowane za darmo, także korzystajcie, link w opisie. Ja mam jeszcze na tym siedzieć. Trochę poszło nie po naszej myśli, ponieważ chrupki, które rozsypaliśmy, one jakby się roztopiły z wodą i się wżarło to w ogóle w skórę. To już powiem ci, że to nie jest aktorstwo to, co my tutaj brudzimy, to już, to już prze...
To jest, to jest prawda.
To jest prawda, to jest prawda. Także teraz y, umieszczamy nasze papierki jeszcze. To teraz dla tej myjni, ja myślę, że zadania mamy bardziej utrudnione, ale jest najlepszą myjnią w mieście i rzeczywiście tak jest, także zobaczymy, jaki będzie efekt, nie tego.
Jak się jeździ, bo ja oglądam filmiki.
Tak? Nie gadaj.
No z B M ki dużo oglądałem.
<laughs> Tak? Lipa, lipa. Chociaż ostatnio robiliśmy wyścigi i daję sobie radę, naprawdę wykręca, bo ona ma Newtona, wiesz co, bardzo, bardzo dobrze na, na, nabiera tą prędkość, nie? Przez to, że Newton od razu wskakuje i równo leci, więc całkiem fajnie to jest, aczkolwiek no awaryjne, awaryjne, stare, awaryjne.
No ja mam czterdziestkę szóstkę, ale tylko w dwa zero, więc bo to pierwsza moja B M K, więc...
Tak? Aha. Stary, ja zaczynałem od E trzy dziewięć dwa zero. Y...
Ale ja sobie chwalę, dobrze mi się jeździ.
Tak? Ja dwa zero diesla też chwaliłem, ci powiem, i każdego kunia wykręcałem na maksa, nie ci powiem, <laughs> że...
No ja to na razie w serii mam, ale coś tam chcę kombinować.
Tak?
Bo świeżo kupiłem, więc tam później będzie obniżana i tak dalej, będą tam pierdoły różne robione.
Dobra, no. Fajnie, fajnie. Że ja...
No tak, teraz jak się...
Ale, ale ska skapnęliście się, że, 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 że coś, że to nie, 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 nie przypadkowo wszystko było zrobione.
Eee...
Widać pot na twoim czole.
Aut się tak nie traktuje.
My pojechaliśmy na najgorzej ocenianą myjnię w Poznaniu i wasza myjnia była jako najlepsza, nie? Tak jak piszecie nawet na stronce, że najlepsza myjnia, ja tutaj też gadałem z kolegą, wiem, że no macie po prostu dobre opinie bardzo, nie?
Jasne.
Więc y, trochę na tym polegało, że po prostu specjalnie brudziliśmy auto <laughs> niemiłosiernie, żeby, żeby zobaczyć, jak sobie dacie z tym radę, więc godzinka, godzinkę mieliście na wyczyszczenie i nie mieliście podejrzenia, że ten, że, że to specjalnie było zrobione?
Za dużo jedzenia było.
Za, za świeże było to jedzenie.
Za świeże, tak?
Za, za, za świeże, no. W pewnym momencie jak e, tył robiłem, e, to było papierek sam zwinięty, e, od papieru było w schowku i jeszcze było za, za, tym, za tym tunelem.
Aha. Aha. A to my specjalnie, to my specjalnie robiliśmy...
To za tym tunelem już mi dało do myślenia bardzo, że, że jest specjalnie podkręcone.
Tak? My e, zobaczymy, schowaliśmy osiem papierków różnych po aucie i zobaczymy, które znaleźliście, a które nie. Czy zdarzają się w ogóle takie auta w rzeczywistości, że przyjeżdżają tak uwalone? Czy to rzadkość?
E, nie może tak samym jedzeniem, ale auto przed wami e, no też nie było w najlepszym stanie.
Dwa auta pod rząd, takie wyjątkowe.
Dwa, dwa auta pod rząd, no czasem się trafiają, no czasem no, ludzie przyjeżdżają. Kiedyś też robiłem auto, no a to pan gdzieś na budowie pracował.
A, no, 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 no.
No ale to tak taczkę piasku też miał w środku.
Oj, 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 oj.
Trzeba sprzątnąć.
Przepraszam, prze, przepraszam was naprawdę, że, że dołożyłem wam kawał roboty, ale będzie dobra reklama, jeżeli wiecie, jeżeli do, dobrze wyczyszczone, więc wszystko, wszystko będzie pokazane obiektywnie. Myjnia za nami, co nie? Od razu warto zauważyć, że zupełnie inne podejście było na starcie. Jak jeszcze umawiałem się telefonicznie, ziomek zapytał mnie, czy ja mam na przykład jakąś powłokę założoną, nie? Tutaj akurat mam ceramikę na aucie, więc od razu zaproponował mi jeszcze wosk do ceramiki, To podejście od razu się różniło od samego początku w tej najlepszej i najgorszej myjni. Dlatego w tym aucie zgodziłem się jeszcze na taką powłokę woskową specjalną do ceramiki i oczywiście, żebyście wiedzieli, że auto z ceramiką myje się zupełnie inną chemią niż auto bez ceramiki. Dlatego tutaj panowie zastosowali na wstępie już wszystkie zasady, chociaż powiem wam tak, pracował mój widz tam na myjni, ale ja obiecuję być obiektywnym na, na tyle, na ile mogę być. Dywaniki bardzo się rzucają w oczy znowu, ponieważ my akurat nawaliliśmy dużo błota. Proszę pamiętać, zamawialiśmy tylko i wyłącznie odkurzanie wnętrza, no i namaszczenie tych wszystkich plasticzków, przetarcie jakby wnętrza, nie? Nie było to pełna usługa czyszczenia i mycia auta. Dlatego dywaniki, chociaż widać, o zobacz, nie? Jak ja ucieram, to widać, że odkurzone zupełnie inaczej, nie? Widać, że ten brud, on się nie rozmazuje po tym dywaniku i to jest prawda. Nasze schowki, nie? Tutaj była masakra, zobaczmy. O proszę, a tu jest idealnie. Był papierek, nie ma papierku. Tutaj też był papierek. No nie ma, nie ma, zabrali, dobra. Tutaj było strasznie, co się działo. Nie ma okruchów, wszystko, wszystko wysprzątane, wytarte. Ale powiem wam, że przepięknie leży ten orzeszek i ja nie wiem, jakim cudem on tam leżał, ponieważ cały dywanik, wszystko tu jest, tu jest idealnie wykurzone, nie? Ale jeden orzeszek to został. Ja nie chcę za wiele mówić, ponieważ tu ziomek obok, ile lat przepracowałeś na myjni?
E, wiesz co? <laughs> Pół roku jakieś, pół roku.
Pół roku, ale, ale pracowałeś na myjni, wiesz, ma, wiesz, masz doświadczenie, wiesz jak to jest.
Tak, mam doświadczenie jakieś tam małe, ale jest. Mhm.
Ty powiedz mi, według ciebie, jaka myjnia zrobiła na, jakie wrażenie na ciebie i co zauważyłeś, jaka różnica?
Mhm. Wiesz co, e, zauważyłem, że ta pierwsza no strasznie się nie postarała. Było widać, że zrobili to niechlujnie po prostu, żeby zrobić, żeby no auto oddać odkurzone, ale takie detale, jak jakieś okruszki, to nie były w ogóle odkurzone albo szczelinki, które tam były.
Dokładnie.
A w drugiej myjni no widać było, że się chłopaki postarali.
I to jest taka różnica. A cena, słuchajcie, dwadzieścia złotych. Cena dwadzieścia złotych między pierwszą myjnią a drugą. Na pierwszej sto dwadzieścia złotych zapłaciliśmy, tutaj zapłaciliśmy sto czterdzieści, aczkolwiek u chłopaków zamówiłem jeszcze wosk na ceramikę, to tylko i wyłącznie tak dla siebie. Pokazaliśmy obiektywnie, jak to wygląda, wszystko widzieliście bez żadnego tutaj namaszczenia jakiejś myjni.
Mhm.
Pamiętajcie o promocji Mobilfoxa, ponieważ jest to jedyna taka okazja, aby zakupić dobre, porządne, antyuderzeniowe etui w bardzo niskich cenach, także zachęcam was skorzystania z linku w opisie, a wy sami widzieliście, bardzo podobna cena jak na pierwszej, tak i na drugiej myjni, ale efekt mógł się bardzo, bardzo różnić. Dlatego dla mnie wynikiem jest po prostu sprawdzenie tej myjni, ponieważ niekoniecznie to nawet będzie różniło się cenowo, a podejście do klienta jednak jest przyjemniejsze, lepsze, dlatego żegnam się z wami. Pamiętajcie, że mam Instagram, gdzie publikuję motoryzacyjne jakieś jeszcze wyścigi dodatkowe, jeszcze dodatkowe foteczki, informacje co do aut, to gdzie działamy, także wbijajcie w link w opisie, subskrybujcie. Ja z wami się żegnam do kolejnego odcinku. Dzięki, że oglądaliście do samego końca. Pozdro.